WRX 2018 sprowadzony z USA. Wersja dość specyficzna, bo z automatyczną skrzynią biegów i systemem EyeSight. Elektroniczna konwersja do systemu do Europy. W liczniku mamy zmienione przebieg w kilometrach, zliczanie kilometrów, prędkość cyfrowo wyświetlana w kilometrach. Menu całe dostępne w językach europejskich, łącznie z polskim. Tutaj możemy zobaczyć, że jest tych języków 22 sztuki, włącznie z językiem polskim, wszystkie języki europejskie. Podobnie mamy na wyświetlaczu na podszybiu, mamy język polski wybrany. Mamy Celsjusze dla temperatury klimatyzacji, dla temperatury zewnętrznej. Prawdopodobnie doładowanie będzie w KPA, czyli w barach zamiast PSI. I podobnie jak w liczniku mamy do wyboru kilka języków. Jak tutaj widzimy, wszystkie języki europejskie są dostępne. No i całe menu jest w języku polskim oraz konwersja radia, która jest to wersja z nawigacją. Rocznik 2018. W kolejnym roczniku dopiero już wchodziło radio z Android Auto i Apple CarPlay. Natomiast to radio jest jeszcze to poprzednie. Częstotliwości radia parzyste, nieparzyste, z funkcjami autozmiany częstotliwości i tak dalej. Całe menu jest również w języku polskim, żadnych nieaktywnych kafelek. Jak widać, ustawienia pokażę, że również do wyboru są języki europejskie. Jest tu ich kilka, tak podobnie jak w liczniku i wyświetlaczu na podszybiu. Tutaj jeszcze, wracając na chwilę do licznika, jest, tak jak wspomniałem, jest to wersja z systemem EyeSight. Pokażę, że po odpaleniu nie występują żadne błędy, więc no poza TPMS-em, ale to wiadomo, <laughs> ktoś nie założył czujników, ale błędy systemu EyeSight znikają. Można włączyć tempomat. I tempomat się włącza tutaj. Pokazuje system, że jest aktywny. No i to chyba tyle. Czyli samochód jest w pełni przekonwertowany do systemu europejskiego. Czyli mamy kilometry, Celsjusze i oraz języki europejskie, no i częstotliwości radia FM. Po włożeniu karty z nawigacją, karty z mapami Europy, również nawigacja działa w językach europejskich.